Cześć, witam Was w moim kolejnym filmiku, który jest drugą częścią mojej serii o Anglii i w nim opowiada, odpowiadam na pytania, które zadaliście mi pod poprzednim filmikiem. Jeśli go nie widzieliście, to zapraszam. Opowiadam o systemie szkolnictwa w Anglii, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Z góry przepraszam za mój głos, który brzmi jak, jakbym paliła jakieś nie wiem co, ale musiałam dzisiaj nagrać ten filmik, bo obiecałam i sama sobie powiedziałam, że będę nagrywała dwa filmiki tygodniowo, więc to jest drugi filmik. Musicie niestety jakoś przeżyć z tym głosem starego palacza, którym nie jestem oczywiście. Więc zacznijmy od pierwszego pytania, które brzmi: opowiedz o kulturze Anglii. I nie wiem dokładnie, co chcielibyście, żebym wam powiedziała o tej kulturze Anglii, um, bo to jest bardzo rozległy temat i wydaje mi się, że każdego interesują różne rzeczy na temat tej kultury, ale mogę wam powiedzieć, że ang- dla Anglików herbata bez mleka to nie jest herbata i oni lubią jeść bardzo tłuste śniadanie. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak ono wygląda, to wpiszcie sobie w Google em, tradycyjne angielskie śniadanie. To wtedy zobaczycie, co mam na myśli. Poza tym oni są tradycjonalistami i uważają się za naród najlepszy. Nie wszyscy, ale uważają się za monarchię w ogóle świata. Więc są dumni ze wszystkiego, co mają i co osiągnęli przez cały to, całą ich egzystencję. Um, następne pytanie. Czy podoba Ci się życie w Anglii? E, teraz może być, ale na początku nie chciałam w ogóle tu mieszkać. E, czy od którego roku życia mieszkasz w Anglii? E, od dwunastego. Ja skończyłam piątą klasę w podstawówce w Polsce. E, bardziej podoba Ci się Polska czy Anglia? Bardziej podoba mi się Polska. Jestem patriotką i bardziej podoba mi się jedzenie, bardziej podoba mi się kultura i ludzie mi się bardziej podobają i klimat i wszystko mi się bardziej podoba w Polsce niż w Anglii. E, czy trudno przywyknąć do życia w Anglii? E, no oczywiste jest, że na początku jest trudno, że na początku w ogóle nie da się przyzwyczaić, ale z czasem jak poszłam do szkoły, to mi się udało i już jest spoko. Co denerwuje Cię w Anglii, w życiu tam? No bardziej denerwuje mnie fakt, e, że ja umiem te wszystkie fakty i tą całą wiedzę, którą mam, umiem po angielsku. I jeśli przyjadę sobie do Polski i chcę poprowadzić sobie z kimś jakąś super inteligentną rozmowę po polsku, to za bardzo nie mogę, bo tych słów takich wielkich, super mądrych nie znam po polsku. Bym musiała taki, z takim słownikiem chodzić i bym zaczęła rozmowę i bym mówiła: hej, pogadajmy o... Poczekaj, tylko sprawdzę w słowniku, co to jest po polsku. Więc to mnie najbardziej denerwuje w tym, że tutaj mieszkam. Um, jakim językiem porozumiewasz się w domu? E, mówię po polsku, a raczej godą po śląsku. Śląski for the win.
Jak wygląda nauka historii? E, to chyba chodzi o to pod względem, jak wygląda pod względem Polski. E, przez pierwsze trzy lata secondary school w ogóle ja nic nie miałam o Polsce. Wszystko było o Anglii, wszystkie były ci królowie i królowe i zamki, i rycerze i takie tam rzeczy ważne dla Anglii, a nic o Polsce. A teraz, kiedy zaczęłam G C S E z historii, to mam Modern History. Tam jest wszystko o pierwszej wojnie światowej i o drugiej, więc tam jest o Polsce, bo oczywiste jest to, że Polska brała w tym udział. E, ulubiony mój przedmiot to wszystkie trzy języki, których się uczę, e, i, i matematyka. E, w jakim mieście mieszkasz? Mieszkam w Birmingham, e, w West Midlands. Jaka jest pogoda, klimat? Ogółem, tak jak wszyscy mówią, często pada, dużo pada. Em, dzisiaj na przykład y, było czyste niebo rano, potem zrobiły się chmury i potem zaczął wiatr, zaczął wiać wiatr, y, więc było dosyć zimno. Ogółem jest pogoda taka zmienna i w zimę rzadko kiedy jest śnieg, a kiedy jest, to nie taki prawdziwy. Em, tutaj dostałam pytanie, czy młodzież żyje tak, jak jest pokazane w skinsach? E, nie. Większość ludzi nie chodzi na takie aż imprezy. Chodzą na imprezy, ale nie takie, gdzie ćpają i piją i tegują się tam z różnymi ludźmi na tych imprezach. E, chociaż mam koleżanki, w sumie no nie koleżanki, takie znajome, e, które są tak jakby wycięte z takich imprez, więc są ludzie, tak jak w każdym kraju jest młodzież, która chodzi na takie imprezy, więc nic dziwnego, że w Polsce też tak, w Polsce i w Anglii też tak jest. E, jeśli chodzi o monarchię i picie herbatki o piątej, to takie coś to raczej starsi Anglicy robią dalej, <clears throat> albo tacy bardziej bogatsi. Em, co Anglicy myślą o Polakach? E, ci, którzy ja, których ja spotkałam, uważają, że jesteśmy w ogóle najlepszym narodem świata. Uważają, że jesteśmy najpracowitsi, najmądrzejsi, najśmieszniejsi i najładniejsi, ale to zależy chyba od człowieka, bo wiem, że jest wiele, wielu Anglików, którzy nas nie lubią na przykład. Em, czy dużo jest w Anglii murzynów? Jest ich tutaj dosyć dużo i jeśli gdzieś się idzie, to na pewno się na jakiegoś natknie. Nie wiem, czy dodaję jakąś miarę, no ale... Em, jak się, jakie są dziewczyny w Anglii i chłopcy, tak jak w Polsce, czy inaczej się zachowują? Według mnie na całym świecie ludzie są tacy sami. Jedyne, co jest inne tutaj, to wydaje mi się, że młodzież tutaj zachowuje się na starszą niż jest i zaczynają wcześniej chodzić na imprezy, wcześniej się malować. Ale wiem, że w Polsce też niektórzy tacy ludzie są, ale tutaj zauważyłam, że to jest bardziej takie na porządku dziennym. E, masz dużo znajomych w Anglii, nie narzekam.
E, dlaczego w Anglii nie uczą takich trudnych materiałów szkolnych jak w Polsce? Nie wiem, sama chciałabym znać odpowiedź na to pytanie, więc niestety Ci nie odpowiem. E, dlaczego wybrałaś katolicką szkołę, a nie taką normalną? E, bo tutaj katolickie szkoły są na porządku dziennym. E, w Polsce szkoła katolicka to jest zazwyczaj szkoła prywatna. Tutaj szkoły katolickie są publiczne i takie normalne i są uważane za bezpieczniejsze i za, za takie z wyższym poziomem. Poza tym ja jestem wierząca, więc to chyba normalne, że poszłam do katolickiej szkoły. Um, uczą was jakichś zawodów w szkole? Nie, nie uczą nas <laughs> żadnych konkretnych. E, wiesz już, na jakie studia chcesz iść i czy w Polsce, czy w U K? E, mam zamiar wrócić do Polski na studia. Mam nadzieję, że pójdę na Uniwersytet Śląski, na filologię hiszpańską e, z kierunkiem na tłumacza. E, macie w szkole swoje szafki? Tak, mamy, nie takie jak w amerykańskich filmach, na kłódkę jakąś, tylko na kluczyk normalne, takie małe, trochę większe, wyższe niż A cztery format. E, jak myślisz, po angielsku czy po polsku? E, kiedy mówię po angielsku, myślę po angielsku. Kiedy mówię po polsku i nie mówię nic, tylko tak sobie rozmyślam, to myślę po polsku. Zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś w Anglii był niemiły dla ciebie? Ym, no tak, ale jeśli chodzi o szkołę, to w szkole nie dlatego, że jestem Polką, tylko ogółem niektórzy są hejterami i trollami, więc hejtują każdego, bo mają problem. E, więc nie mają problemu z tym, że jestem Polką. E, ile masz lekcji tygodniowo? Ja mam trzydzieści trzy, chociaż ogółem biorąc pod uwagę standardy angielskie, czyli sześć lekcji codziennie, to powinno się mieć trzydzieści, ale ja mam jeszcze dodatkowe. E, jakich języków uczysz się w szkole? Uczę się włoskiego, hiszpańskiego i francuskiego i jeśli liczy się angielski, to angielski też. E, jak wyglądają wyprzedaże i ogółem ceny na zakupach? E, zależy od sklepu, bo na przykład w Topshopie to nie są za dobre te przeceny, bo em, jest tak, że coś kosztuje trzydzieści osiem funtów i oni przecenią na na przykład trzydzieści dwa, więc to nie jest za dobra przecena, ale na przykład w takim Urban Outfitters jest, em, coś za pięćdziesiąt funtów i jest przecenione na dziesięć, więc tam jest lepiej, ale ogółem powiedziałabym, że przeceny są dobre i kiedy są przeceny, to, e, to jest wielki bałagan w sklepach i wszyscy walczą o swoje rozmiary, bo zawsze zostają te same duże i same najmniejsze, więc. E, masz polskie przyjaciółki? Mam, ale one tutaj nie mieszkają. Mam tutaj polskie znajome, takie z klasy i ze szkoły, ale to też tak jest, tylko w szkole się spotykamy, jeśli już. E, mówisz biegle po angielsku? No tak. Em, cieszyłaś się z przeprowadzki do U K? Nie. Em, możecie się malować do szkoły?
Em, ja teraz jestem w najwyższej klasie, więc nam pozwalają na więcej i możemy jako tako, ale w młodszych klasach nie pozwalają. E, zawsze kaz- kazali zmyć, jeśli ktoś za bardzo się pomalował. Opowiedz, jak to jest być w szkole dla dziewczyn. Em, po jakimś czasie się przyzwyczajacie. Jedyne, co minusem mogłoby być, to to, że są same dziewczyny, co równa się z tym, że jest pełno zazdrości, dramy i, e, konkurencji i obgadywania, więc jest więcej emocji, że tak powiem, w takiej szkole dla dziewczyn. Co zaskoczyło Cię najbardziej, gdy przyjechałaś do Anglii? Sposób szkolnictwa jest inny całkiem według mnie i, e, musiałam się przy-, przyzwyczaić, w ogóle się dowiedzieć, jak to wszystko działa, bo na początku nie wiedziałam, o co chodzi. Oczekiwałam takiego samego czegoś, ale całkiem inaczej jest. Em, bardziej opłacalne jest studiowanie w Anglii czy w Polsce? Ja myślę, że w Polsce, bo w Polsce jest dosyć wysoki poziom. To nic, że to nie są jakieś wielkie prestiżowe, e, uczelnie typu Ox-, Oxford czy Cambridge, ale wydaje mi się, że za cenę, którą płacilibyście w Anglii za studia, moglibyście sobie kupić co, coś całkiem innego, nawet dom moglibyście sobie kupić jakiś, no dobra, może kupić nie, ale wynająć może, albo samochód byście sobie mogli kupić za to, co byście tutaj zapłacili za studia. Więc wydaje mi się, że bez sensu jest płacić za, za dyplom z bardziej prestiżowej uczelni, skoro, e, poziom nauki jest ogółem taki sam. Według mnie. Ja, ludzie mogą mieć inne opinie, ale ja tak myślę. E, co najbardziej podoba Ci się w mieszkaniu w Anglii? Em, to, że mam dostęp do tylu sklepów na przykład. I w og-, ogółem mam taką większą styczność, e, z modą. Więcej <clears throat> ludzi się tym interesuje i tak dalej. E, drogo jest w Anglii, to zależy od sklepu, tak jak już mówiłam z tym Topshopem, ale ogółem wydaje mi się, że jakoś nie super drogo. E, jak odebrali Cię uczniowie? Moja klasa ogółem jest znakomita. Oni sprawili, że czułam się tam, e, chciana i nie jak jakiś wyrzutek outsider, e, bo pamiętam, że pierwszego dnia okrążyli mnie tak i siedzieli naokoło mnie i zadawali mi, mi pytania na temat mnie i na temat Polski, nie jakieś miłe, sarkastyczne, nie jakieś niemiłe, sarkastyczne, tylko takie miłe i czułam się chciana w tej klasie, więc oni mnie bardzo lubią i gdybym trafiła do innej klasy, to zapewne bym teraz siedziała jak jakieś emo i płakała, że nikt mnie nie lubi. E, e, gdzie lepiej się czujesz, w Anglii czy w Polsce? Lepiej się czuję w Polsce, bo mam całą swoją rodzinę naokoło mnie, wszystkich znajomych, wszystkie miejsca, gdzie dorastałam i wszystko jest takie fajne. Jestem strasznie sentymentalna. Em, Tutaj ktoś mnie poprosił o to, żebym zabrała telefon do szkoły i nakręciła jakiś krótki filmik o tym e, w szkole, ale u mnie nie można mieć telefonów na wierzchu, bo konfiskują, a ja nie chcę, żeby mi zabrali. Więc kiedy będę w sixth form, to mamy większe prawa i może wtedy coś nagram takiego, jeśli dalej będziecie chcieli. Em, gdybym chciała po maturze w Polsce pojechać do Anglii, myśląc o zostaniu tam na stałe, jak patrzą na polskie wykształcenie? E, niestety nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo ja się tutaj przeprowadziłam nawet z nieukończoną podstawówką, więc to żadne wykształcenie i nie musiałam o żadnym mówić, więc no, ale em, moja mama i moi rodzice w swoich C V pisali wszystkie rzeczy, e, wszystkie uczelnie, wszystkie studia, które ukończyli, wszystkie kursy i oni to biorą pod uwagę tak samo, jak wybrali y, Anglika. Nie mówią coś w stylu: nie uczyłeś się w Polsce, więc ucz się od nowa, dopiero wtedy cię przyjmiemy. E, I gdyby tak było, to by było strasznie niesprawiedliwe. Em, ile lat żyjesz w Anglii? E, pięć. Niecałe. Rocznikowo pięć. Em, w jakim języku śnisz? Em, jeśli śnię o osobach z Anglii, moich znajomych z Anglii, to mówię po angielsku do nich i oni do mnie odpowiadają po angielsku, ale głównie śnię po polsku. E, czy pytają Was nauczyciele na lekcjach na oceny? Nie, nie ma tu takiego czegoś. Ja bym strasznie takie coś chciała, bo mnie by to motywowało do codziennej nauki, bo wiedziałabym, że zawsze jest możliwość, że mnie o coś zapytają. A tak to nie mam motywacji i często mi się nie chce. Co z głupimi stereotypami? Ja nie spotkałam się z jakimiś wielkimi stereotypami czy coś na temat Polaków, ani na temat Anglików. No w sumie może oprócz tego, że Anglicy mają taki specyficzny humor. To normalnie są ludzie jak ludzie, bardzo mili i pomocni, ale to też zależy od człowieka, bo niektórzy są strasznie, strasznie straszni i się ich boję na przykład. Ja się wszystkiego boję, więc nie słuchajcie mnie w tej kwestii. Um, Okej. To były wszystkie pytania. Jeśli jakieś się powtarzały, to odpowiedziałam tylko raz na nie, żeby się nie powtarzać. E, więc jeśli dokładnie nie zacytowałam któregoś z waszych pytań, to dlatego, że ktoś już wcześniej albo później takie pytanie zadał. I mam nadzieję, że to jakoś spełniło wasze oczekiwania, bo wiem, że wielu z was prosiło mnie o ten filmik i em, mam nadzieję do zobaczenia w następnym tygodniu. Ja wracam do uczenia się na egzamin z francuskiego ustny. Nie wiem, jak to zdam z takim głosem, ale mam nadzieję, że zdam. Do zobaczenia, pa!